Cześć, siemano, z tej strony Dami.
Siemaneczko, z tej strony ja, czyli Gardes.
Cześć wszystkim, tutaj Adik.
Kolejny odcinek z Lubelskiej Doliny. Dzisiaj jesteśmy we trzech, Titusa nie ma. O, to może zacznijmy. Ja u siebie będę pryskał i pojadę po nowy nabytek, a wy?
No ja będę sobie siał soję na nowym polu.
A ja dzisiaj też wytestuję mój nowy nabytek i będę też pryskał. Także dzisiaj opryski.
Zacz...
A ja sieję, hehe.
To zacznijmy.
A ja tak se inaczej posieję to. Pomysły. Soja na pewno włączona, włączona.
Zobaczmy, ile mamy w wypryskiwaczu. Myślę, że starczy. Chyba. Nie no, napełnijmy go.
Dobra, rozłożymy sobie już opryskiwacz.
No i tyle mi starczyło, że praktycznie zbiornika trzeba po nowy jechać po nowe opryski, a to już na następnych opryskach.
<laughs> Poznaniakiem na zacznikach próbuję siać. To jest hardcore. A to nic nie dają. <laughs>
Załóżmy sobie, to było. Tu też tak jest rozkładany, ten Biardzki. Ej.
Adik.
Adik.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Nie, bo akurat miniaturkę robiłem się, zamyśliłem chwilę. Ale tak samo, na podejście masz y, rozkładanie jego, nie?
No to super.
Fajnie masz. Hit.
Pyk, pyk, pyk.
Tutaj najpierw na, na soję sobie wjechałem.
Też na sobie wjechałem pierw.
No ja sieję sobie. <laughs>
Później na słonecznik skoczymy i, i może starczy nam jeszcze tego oprysku na ziemniaki, ale nie jestem pewien.
Na stomkę byś pryskał?
Ziemniak już masz... Ziemniakach masz już trzy razy już.
Jak? Nie, bo tam po, poplon był.
No, dlatego masz trzy razy.
No ale orka tak, jak orkę masz, to tak wygląda było trzy razy, wiesz?
To jest naprawdę trzy razy.
To nie wiem.
Paliwa nie mam. Ale co tam?
O! Mówię, że starczy.
Patrz. Panie.
Niby karnistrów żadnych nie ma. <laughs>
Spokojnie. Niedaleko blisko.
<laughs>
Mówię, że blisko, blisko. Coś mi siewnik tutaj skakał. Maki.
To przejdziemy na drugie pole bez składania.
Ja właśnie też nie składam. Czekaj, sprawdźmy sobie ile. Uuu. sto pięćdziesiąt litrów jeszcze tylko zostało.
O, skubany.
Bo mi... No, chyba mi nie starczy na wszystko, ale zobaczymy.
No, sprawnie mi to idzie. Wam powiem.
Malutkimi kroczkami sobie tutaj, kurde. Pola ubywa. Chłopak mówi, że wieczorkiem sobie pyskacie, tak? <laughs>
Wieczorem się najlepiej pryska, bo nie ma wiatru.
No wiem, wiem. Wiatru nie ma, słońce nie pali. Eh, Adik to mówi, że najlepiej w południe.
Ta, żeby wypaliło wszystko. Kurde.
No tak byś pompkę sobie opryskać.
Zabrakło mi. <laughs> A, jedziemy chyba dokupić oprysk po prostu do sklepu i tam sobie uzupełnimy opryskiwacz.
Fuck, brakło mi.
Tobie też?
O, końcówka. Ja sobie sprawdzę stan nawożenia. Właśnie. Oj, i tak by mi brakło, bo jeszcze środek muszę poprawić.
Wow.
Co się stało się?
Ledwo wyrobiłem przed drzewem. <laughs>
O, skubany. No jest tak pokręcił.
A ty jedziesz do sklepu? A ty jedziesz do sklepu kupić?
No.
A cały zbiornik?
Ta.
To masz tu co nie?
Nie, jadę trzydziechą tam z opryskiwaczem, tam sobie uzupełnię.
To ja też jadę dokupić sobie.
No, to wygląda.
Bo za odcinkiem się przyjedzie.
O, te kolory teraz się fajnie na farmie robią. Wieczorkiem.
sto tysięcy czterysta trzeba od- odliczyć.
No i chłopaki, jak ja szybciej zasieję niż wy opryskacie, to będzie dobre, co?
Hm.
Fajnie, tak szybko nie zrobisz.
Tak wydaje, pierwsze parę przejazdów, ale zobaczysz później.
No. Ja już mam ponad połowę zrobioną.
Tak, chyba tylko tego małego chyba.
Nie, ten pierwszy. <laughs> Dobra, dwa czterysta też trzeba będzie odliczyć.
Ty, tylko jeden weź trzydziestką lekko walni, tak żeby odsunąć go.
No, ten mój sobie odepcham go. Odepcham pod tył. Trudno, nie mam czym tutaj to. U. Dobra. Mój jest ten tak trochę bardziej z tyłu. Mój obok, rem... Mój obok nowego nabytku stoi.
Teraz pokażę nowy nabytek. Jaki kup...
<laughs> Nowy nabytek beczka. A rępak.
Właśnie.
Rębak, rębak.
Żeś nie pokazał ani na początku, to teraz pokazujesz?
No, kupiłem rębak. Tak, tamtego sprzedałem, bo tamten szajs był.
O. Adi chciał kupić, ale net Adikowi to od razu.
No, ja odradzałem Adikowi.
O.
Taki ładny rębaczek. No, co prawda sześćdziesiąt tysięcy kosztował mnie. Ale myślę, że trochę posłuży. Później się jeszcze dorobi większą tą. Podajnik będzie git.
Dospawasz?
Chowamy.
A ci pospawam.
Co robisz? Kurwy synie.
Co tam się dzieje?
<laughs> Myślę, że ma fenda, to mnie chce
Jedź.
Się...
rozjechać mnie chciał.
Jedź, jedź tym małym gówienkiem. Patrzcie, wyprzedamy go, kurde. Ej, zablokowałem się na czymś.
<laughs>
Oj, co się chyba...
Patrzcie, jak w lusterkach on znika już.
Mówię, że znika.
Może ta trzydziestka chodzi jak, nie wiem.
Ty jej nie widzisz, a ją słyszysz, jo?
Jak trzydziestka. <laughs>
O. Ja mam jeszcze dziewięć litrów paliwa.
O, to bogat.
Fendy to już... No, Fendy to oszczędne silniki. Przy agregacie w zasianiu z agregatem silnikiem paliwa trzydzieści litrów na hektar. To jest godzinę, nie wiem.
Na godzinę.
A zaraz, tu jeszcze nie pryskam, bo to już było. To tam dalej.
Dobra, pryskamy już. Ulepszamy plony po prostu. O Boże, wywaliłem w to.
Co wywaliłeś?
O kurde, jakiś, jakiś debil muszę na środku postawić słup.
No to weź ich oskarż.
Ale żebym...
Ale gdzie byś z tym poszedł? Sprawę dla reportera, czy jak?
A, sprawił to reporter. No wiesz, to byśmy poszedłbym do y, gminy, do wójta i by musiał usunąć.
No bo byś poszedł do tych chłopaków, co pod, pod sklepem siedzą. Nie wiem, ci to załatwili ledwo.
O, po... Opowiadałem wam, co koledzy z mojej klasy zrobili. Koledzy wracali.
Zada... Nie, nie wydaje.
Chyba nie.
Koledzy wracali.
No.
Tego.
No.
Kolegę wysadzili, pojechali tam jeszcze jednego kolegę odwieźć, wrócili. Kolega na wprost miał przystanek autobusowy. Taki jest jeszcze znak, co nie? Wykopali ponad metr w ziemi był wkopany, oni go wyciągnęli, wsadzili do Golfa czwórki i pojechali chyba pięć kilometrów i do kolegi pod dom wysadzili. Następny dzień, na następny dzień policja przyjechała.
Jeszcze raz, co?
A, a znaka nie ma.
<laughs>
No to nieźle.
To skubańcy. O, będę się siewnik jeszcze jechał popełnić. Kur.
Przecież kolega miał na środku podwórka przy, przystanek autobusowy.
O, skuba. Ale autobus przyjechał, czy nie?
<laughs> To by było dobre, kurwa.
<laughs> A to autobus, nie? Brama zamknięta, trąbi. Przebrałem, otworzył na przystanek, może dojechać.
Dobra, odciskane. Podamy. Jak robi ta trzydziestka ścieżki technologiczne?
Robi. Nie wiem, czego w pierwszej fazie jak z rozsiewaczem jeździłem, to nie robiła.
Też nie wiem.
Coś nie banglało.
Po prostu coś się...
Dobra, osiem litrów paliwa.
O, skuba.
O.
Dwie worki nasion. Dwie worki nasion, Boże. Uśpie.
Młoda godzina, ty śpisz?
A młode.
Piony. To lecimy po rębak. Znajdziemy na stację zatankować grechotę.
No to mi starszy, dobra?
A czekaj, ja zobaczę ile.
O to mu... Kurde, wiecie, że w Poznaniu jest automatyczne zamykanie klapy? No kurde, na siłownikach mam.
No.
To, żeby tylko siłowniki było widać.
Hm.
Oj, tam taki szczegół. O to... O kurde.
Dobra, my jedziemy uzupełnić ten.
Dużo temat ich zostało?
Nie, no tutaj już y, słonecznik też skończyłem. Ale jadę jeszcze go uz- uzupełnić opryskiwacz i, i w ziemniaki jadę jeszcze, nie?
Teraz... Aha. No ja już tu powoli kończę. O, Adik twierdzi, że to jest tak wielkie pole, że za Chiny się nie wyrobi.
<laughs> No tak wyglądało. No takie wielkie.
No tylko tak wygląda takie duże, wiesz?
A może, może.
Dobra, teraz, teraz na P G R jadę.
<clears throat> Co, koła będą ci zmieniać? W stopie?
Eee, bo już zostawiłem u nich.
Te cienkie, chud, znaczy te wąskie też zostawisz pewnie.
O, tam teraz wąskie, a teraz wezmę grubsze. Normalne.
No też by oni im przyczepę przerabiali. Rury robili do piątki. No przedostatni przejazd będzie.
Czy zanim zejdzie sobie nawóz rozsieje? Złapię już nawóz, nie?
A.
Powinien, normalnie, no.
No już mam zasiane.
Dobra, ustaw, wąskie opony standardowe. Hit. Od razu lepiej wygląda.
Jeszcze majonez.
Od razu lepiej wygląda jak nówka.
Może się jutro do garażu wstawię, bo się miało wszystko. Muszę sobie jakąś myjkę kupić. Tak jeźdź do Titusa ciągle to tak mi się nie chce. Zamykamy. <clears throat> No, śrypa miała. Mhm. Dobra. No i spróbuję nawóz zacząć się do oczy, może będzie łapać.
Oj, podczepione jedziemy.
Ja już dojechałem do pola z ziemniakami. Rozkładamy sobie opryskiwacz.
Chodzę po. Łapie. Elegancie.
Do Titusa podskoczymy mu ciągnik.
O, skubany.
O, skuban.
Ja sobie nawóz sieję.
To siej!
Zaczynam, bo już nie skończę pewnie.
Teraz fent jak nówka wygląda. Normalnie salon mogę nim jechać.
Ale w ogóle zrobić w tych rozsiewaczach, że jak masz jeden talerz, to tak bardziej na jedną stronę sieje, nie?
O.
No w sumie to by chyba szło zrobić. Dami.
To by się dało zrobić.
No żeby rozsiewacz trochę inaczej rozsiewał.
Da się wszystko przecież kryptowo zmienia. I tego. W animacji.
To trzeba taki kąt dać inny, nie? By wystarczyło. Że to co rozsiewa tak samo, tylko trochę pod innym kątem, żeby to szło. Dobrze myślę?
Tak. Ale ty masz duże pole.
Duże.
Ej, nie, szczerze to?
Ono nie jest duże, ono się tak tylko wydaje.
O.
Coś to źle chyba wycelowałem.
O, jedziesz. Czemu ty złożonym jeździsz?
No tu z jednej strony go złoży. No czekaj.
<laughs> O, o, i cały czas pryska, on jeździ, słak składa.
No bo z tej strony, żeby mi... Co po krzakach będę nim wadził?
A, a Adik masz ustawione lance w nim?
No ta.
Ale hydraulicznie czy ręcznie?
No, gdzie hydraulicznie?
A co, nie da się?
Może i da.
Kurde.
Dobra.
Oj, daj mi worek wrzucisz.
Dawaj, podjeżdżaj. Ja szybciej biegnę od ciebie niż ty jedziesz.
Ty, ty wierzysz, że ty biegniesz trzydzieści na godzinę?
<laughs>
Ty, Bolt, Hussein, kurde.
No.
Widzisz, gdzie te woreczki masz? Tu masz.
Dobra, opryskany na stonkę.
O, o. Puść.
W sumie co, będziemy już pomału kończyć chyba, nie?
Jeszcze jeden?
No, już będziemy kończyć.
O.
To ja zajadę do...
Kończymy. Może...
U ciebie jesteście, Gardes?
Zajeżdżę. Tak, tak.
To zajadę do ciebie na jakieś piwko.
Oj. Ten studnię wyciągnę. Łódeczkę. <laughs>
Złe to jeszcze.
Ten już na świat.
Jeszcze wszystkie wrzucamy. Co robisz, skurwysynie?
Za trzy. O, aż wrzucił. To się worek nie podarł. Co to ma być?
Zostaw tą lancę.
<laughs> To się odjebało.
No i na co to ruszę?
<laughs> Nie tykaj, bo zepsujesz.
Dobra, podsumowanie zaczynajcie.
To, to ja zacznę. Ja u siebie to opryski i nowy nabytek i tyle.
No ja u siebie to sobie tam posiałem sobie, sobie i sobie trochę ją nawozem wyrzuciłem. I tyle. <laughs>
No, u mnie dzisiaj też były opryski. Nowym nabytkiem. W sumie też tyle. Dodam jeszcze tylko, że linki do wszystkich, yy, do link, jeszcze raz, <laughs> linki do kanałów będą w opisie.
O.
Yy, ja wam dziękuję za wspólną grę i do zobaczenia w następnym odcinku.
No, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Łapkujcie i subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć.
Cześć.